Oczywiście, że tak. Jeżeli sytuacja diametralnie ma się poprawić, to muszą zmienić się rozwiązania systemowe, bo właśnie te rozwiązania systemowe w stosunku do lat poprzednich tą sytuację pogorszyły. To nie działania szpitala, to nie działania dyrektora, działania zarządu czy Rady Powiatu spowodowały tą zmianę negatywną, tylko właśnie zmiana systemu. Zmiana systemu nastąpiła w roku 17, w czwartym kwartale roku 17 dokładnie. Polegała na wprowadzeniu sieci szpitali i zmianie finansowania na rozwiązania ryczałtowe. Rozwiązania ryczałtowe mają to do siebie, że bez względu na to, ile się wykona świadczeń, to i tak otrzymuje się taką samą kwotę za te świadczenia. Z jedną małą modyfikacją w systemie zdrowotnym, że jak się nie wykona tych świadczeń na tą określoną kwotę w ryczałcie, to się też te środki traci. Natomiast tutaj, proszę Państwa, no zostały te pierwotne ryczałty ustalone na bazie wykonania roku 2015, a następnie zmodyfikowane według pierwszego okresu rozliczeniowego, czyli czwartego kwartału roku 17. To mniej więcej, proszę Państwa, tak obrazowo Państwu przedstawię, gdyby ktoś z Państwa prowadził taki biznes typu sklep i musiał zapełnić wszystkie półki, tak, czyli tym towarem, usługami, i ktoś do Państwa przyszedł i powiedział, że od dzisiaj będzie Państwu płacił, ale według sprzedaży sprzed 2 lat. Ale Państwo mają zapewnić dalej te usługi. I co więcej, wszyscy klienci Państwa biznesu mają mieć dostęp do tych usług. To mniej więcej, proszę Państwa, tak dzisiaj wygląda konstrukcja finansowa ryczałtu. My udzielamy świadczeń, ale pieniądze otrzymujemy na bazie historycznej, nie według faktycznego wykonania tych świadczeń, tak jak było w latach 2015, 16 i poprzednich, tylko i wyłącznie na bazie historycznego wykonania. No to śmiem twierdzić, że żaden biznes się tak nie uda. A proszę Państwa, no jest to specyficzny, ale jednak, skoro tutaj dyskutujemy o wynikach finansowych, rodzaj prowadzenia działalności, tak? Proszę Państwa, no, co my robimy? Robimy wszystko, co jesteśmy w stanie, natomiast analizując te wykonania poszczególnych miesięcy, rok do roku, z lat 18, 17, 16, 15, tak jak Państwo to w raportach nawet tutaj tych ekonomicznych mają, to widzimy jedną zależność. Wszystkie te zmiany, które są negatywne, wynikają raz ze zmiany sposobu finansowania, a dwa ze zmiany sposobu wynagradzania. Ta zmiana sposobu wynagradzania wynika też z przepisów, które zostały wprowadzone dokładnie w połowie roku 2018 i polegały na tym, że część pracowników otrzymała dodatkowe wynagrodzenie. Niestety nie zawsze szło to w parze z przekazaniem dodatkowych środków na to. A jednocześnie też, ponieważ byliśmy już w systemie ryczałtowym, nie było możliwości uzyskania świadczeń z dodatkowych, przepraszam, środków z dodatkowych świadczeń, bo jeżeli byśmy je udzielili, to i tak byśmy otrzymali kwotę ryczałtową. To taka trochę, proszę Państwa, kwadratura koła.
Natomiast co można w tej chwili zrobić? No, główny nasz problem tak naprawdę to wzrost kosztów właśnie w sferze wynagrodzeń, a z drugiej strony brak personelu, bo w tej chwili są śrubowane też normy zatrudnienia chociażby pielęgniarek w stosunku do łóżek, a nie do ilości pacjentów i po prostu tych zawodów na rynku w tej chwili nie ma. Cena za te usługi po prostu rośnie, tak? Co więcej, proszę Państwa, no, od lipca tego roku znowu jesteśmy zobowiązani dać podwyżkę. I znowu, no niestety tutaj pan minister nie bardzo się ogląda na to, jaki jest stan finansów, czy szpitali, czy organów tworzących, tylko w rozmowie ze związkami podnosi kwotę bazową tych wyliczeń i podnosi tą kwotę bazową. Nie wiem, czy ona zostanie podniesiona jeszcze przed lipcem, bo od lipca ma być obowiązująca, czy zostanie podniesiona na przykład tak jak w roku ubiegłym. Większość tych rozwiązań płacowych wchodziła w życie tak naprawdę w październiku z mocą obowiązującą od lipca, czyli myśmy nagle w drugim półroczu, a w zasadzie w czwartym kwartale tamtego roku mieli kumulację wydatków, jeśli chodzi o wynagrodzenia. Więc proszę Państwa, no wracając jakby do meritum sprawy, oczywiście, że tak, jeżeli nie zostaną wprowadzone rozwiązania systemowe, które porządkują ten rynek, to będzie na pewno duży problem, żebyśmy na poziomie zakładu czy na poziomie organu tworzącego byli w stanie tą sytuację rozwikłać, bo w tej chwili co my robimy? My szukamy na poziomie zakładu oszczędności, państwo na poziomie powiatu dokładają pieniądze do tych świadczeń. No tak naprawdę, proszę Państwa, no przychodzi pacjent, ja mogę być tym pacjentem, państwo mogą być tym pacjentem i nie zderza się w tej chwili z sytuacją, że my w szpitalu mówimy, że go nie przyjmiemy, bo nie mamy pieniędzy. Więc jeżeli pan twierdzi, że jest jakiekolwiek ograniczenie usług, to bym prosił, żeby wskazać jakich, bo ja nie mam takiej wiedzy, że jest ograniczenie usług. Oczywiście poza drobnym wyjątkiem, który dotyczył rehabilitacji, co zaraz wyjaśnię. Jeżeli pan twierdzi, że też pacjenci nie są zadowoleni z usług, to też bym prosił o wskazanie z których, bo takie używanie takich, wiecie państwo, uogólnień stawia zakład w złym świetle, a tego byśmy chyba wszyscy chcieli uniknąć. Proszę Państwa, no oczywiście moje wczorajsze stwierdzenie, że szpital udziela świadczeń na kredyt, było przenośnią, co też próbowałem Panu wyjaśnić i przenośnią w tym właśnie sensie, że w ryczałcie dostajemy stałą kwotę, natomiast w przeliczeniu na świadczenia, które udzielamy, są to świadczenia, których system nam nie finansuje i na tym polegała właśnie moja przenośnia, że tak, udzielamy świadczeń w systemie kredytowym, tak, czyli udzielamy świadczeń, za które nie otrzymujemy pieniędzy bezpośrednio za konkretne świadczenie. I jeśli chodzi o kwoty, to dokładnie tak jak wczoraj wyjaśniłem na komisjach, do dzisiaj nic się nie zmieniło.
Ja z obowiązku i takiego głębokiego przekonania nie zgadzam się z tym, że tylko reforma ma wpływ na ten stan, po prostu kondycję tą szpitali. Proszę zwrócić uwagę, że jest część szpitali powiatowych, które są w lepszej kondycji finansowej, tak? Pomimo tego, że zasady finansowania dotyczą wszystkich tak samo. Nie rzucałbym wszystkiego na rząd Prawa i Sprawiedliwości, bo to absolutnie byłoby nieuczciwe. Natomiast prawdą jest, i my to jako Rada Powiatu i jako zarząd też akcentowaliśmy, że system finansowania wymaga zmiany. Nie można podwyższać wynagrodzenia dla danej grupy zawodowej, a jednocześnie, żeby tylko kwoty bazowej, a pochodne po prostu mają być finansowane z czego? Tak? Jeżeli za tym nie idzie dofinansowanie z NFZ-u. No, trzeba być uczciwym, tak? I trzeba to wprost powiedzieć, że taki system finansowania no, nie jest na pewno dobry dla funkcjonowania placówki, bo przypomnę, nasz szpital jest tylko i wyłącznie praktycznie w 99% finansowany ze składki zdrowotnej, tak? Z kontraktowania z NFZ-em. Nie ma innych źródeł finansowania, oprócz tam jakichś dochodów własnych wynikających z najmu lokali, czy jakichś takich drobnych jakichś usług, tak? Które świadczy, dodatkowych świadczeń laboratoryjnych czy tam innych, tak? No, które oczywiście są jakoś tam w dochodowości szpitala, mają jakąś tam pozycję, ale nie jest ona istotna. Nie rozmawiam na ten temat i z dyrektorem NFZ-u, jak i również z osobami, które podejmują decyzje. Akcentujemy to, braliśmy udział w takim forum, czy też po prostu analizie tej sytuacji finansowej realizowanej przez Najwyższą Izbę Kontroli, tak? Też przedstawiliśmy swoje uwagi jako powiat sokólski, reprezentując praktycznie wszystkie powiaty, bo ja jako starosta byłem jako reprezentant wszystkich powiatów w Polsce. No nie możemy się zgodzić z takim systemem finansowania, w którym w prywatnych POZ-ach czy też w publicznych POZ-ach są zabezpieczone wystarczające środki i one są normalnie wypłacane i to jest wręcz nawet jest w moim odczuciu górka finansowa, a w szpitalnictwie jest po prostu minus. Taki system finansowania jest nie do przyjęcia z naszego punktu widzenia. To nie tędy droga po prostu. Doprowadzimy do zadłużania się szpitali, to niepotrzebnego. To jest inną rzeczą jest No, musimy coś zrobić z tą sytuacją. Nie możemy tylko i wyłącznie czekać na zmiany systemowe, bo to nie dobrze nie wróży. Cały czas się zastanawiamy, jakie kroki wykonać. Tutaj rozmawiamy z panem dyrektorem. Z tym, że też proszę zrozumieć, że szpital ma pewną samodzielność, tak? My oczywiście możemy odwołać dyrektora, mówiąc wprost, jako zarząd, tak? Natomiast to na dyrektorze ciąży ta odpowiedzialność co do kierunków rozwoju szpitala i co do podejmowanych decyzji, tak? To jest jedno, ja chcę o tym powiedzieć. Skąd sfinansujemy stratę? Tylko że proszę zobaczyć, te decyzje dyrektora, czy tam systemowe, które są problematyczne, później kumulują się tu, na tej sali. Tak? To państwo musicie podjąć decyzję, skąd później, oczywiście na wniosek zarządu, skąd sfinansować tą stratę. Na pytanie, skąd finansujemy tą stratę, no to możemy odpowiedzieć, no nie, z budżetu powiatu, tylko że przez to nie będzie nie zrealizowane, nie wiem, 600 tysięcy, no to ileś, jakiś tam procent kilometra drogi, tak, nie będzie zrealizowane inne zadanie, remont tej sali, czy Bóg wie co tam innego, tak, to co jest potrzebne dla powiatu. No niestety, ale taka jest prawda. Musimy o tej prawdzie mówić. Co jeszcze robimy, żeby wesprzeć szpital, tak? Podjęliśmy decyzję w tamtym roku o budowie, o istotnej inwestycji finansowej, tak? Inwestycji w blok operacyjny. Podjęliśmy i ona się realizuje. Mam nadzieję, że nie jest zagrożona. O tym cały czas rozmawiamy z panem dyrektorem, na jakim to jest etapie, to w miarę idzie, tak? Te mury się budują, rosną. Zresztą każdy, kto mieszka w Sokółce, przejeżdża, to tam to widać taki już zarys tych murów. Można tam podjechać, zobaczyć. Planowaliśmy też tam zrealizować konferencję prasową, żeby powiedzieć o tych wszystkich inwestycjach, które współfinansuje powiat. Dołożyliśmy 5 milionów złotych, szanowni państwo, z budżetu powiatu. To bardzo duże środki, bardzo duże. Na OJOM pan premier Morawiecki przywiózł pieniądze, ale też wkład własny był nasz, już sprzęt został zakupiony. I też ponad, ja tak patrzę na panią dyrektor, ponad milion, tak, ponad milion złotych. Teraz na ginekologię, sterylizatornię i tak dalej. Składamy tam te wszystkie środki, bo bez tego najzwyczajniej w świecie nie będziemy się rozwijać, nie będziemy poprawiać jakości świadczonych usług. A to będzie nas po prostu ciągnęło w dół. Po prostu skłonność naszych mieszkańców do wybierania naszego szpitala, przepraszam, będzie mniejsza, tak? A nie możemy na to pozwolić. Bez bloku operacyjnego ten szpital, nowoczesnego bloku operacyjnego, ten szpital nie ma racji bytu docelowej. Dlatego podjęliśmy taką decyzję, odważną decyzję.
Ja nie chcę wchodzić w te dywagacje, które były, kto odpowiada za to, że wcześniej, no niestety, ale było bardziej korzystne dofinansowanie, no nie? No wszyscy wiemy kto. Niestety, ale taka jest prawda. I w tej chwili musimy zrobić wszystko, żeby przede wszystkim przy tej niskiej rentowności, tej, a wręcz żadnej rentowności oddziału ginekologicznego, żeby go utrzymać, tak? Bo to jest nasz cel i musimy to zrobić. Poprawić strukturę finansową tego szpitala i się zastanowić, co zrobić, żeby szło to w lepszym kierunku. Umówiliśmy się z panem dyrektorem na połowę lipca na taką realną analizę. Z zarządem usiądziemy i podejmiemy jakieś decyzje. Natomiast no nie ukrywam, że jesteśmy w bardzo, bardzo dużym takiej kropce, tak? Co dalej, tak? W którym kierunku powinniśmy pójść, bo no tak dalej być nie może, tak? No nie możemy się zadłużać. Nie możemy doprowadzić do takiej sytuacji i zadłużenia. Tylko jeszcze mam apel do samorządowców generalnie, żeby tej sytuacji szpitala po prostu nie wykorzystywać do jakichś tam gierek politycznych. Ktoś się spotkał z rehabilitantami, czy nie spotkał, czy zrobił, czy nie zrobił. Zacznijmy od siebie, co możemy zrobić dla tego szpitala. Naprawdę, niech każdy sobie odpowie, też jako samorządowcy gminni, bo ja zawsze podaję przykład burmistrza Gromadzkiego, który zawsze odpowiedzialnie podchodził do szpitala w Dąbrowie i jako partner nasz jeszcze z poprzedniej kadencji naprawdę wspierał ten nasz szpital i to zawsze było jego troską. I cała Rada Miejska w Dąbrowie Białostockiej. I to jest przykład naprawdę takiej odpowiedzialnej postawy. Tak samo jest w przypadku pani burmistrz Gudalewskiej, która też zawsze jej leży gdzieś tam na sercu nasza placówka szpitalna w Krękach. Teraz też jutro się spotykamy w sprawie stomatologii w Krękach i tak dalej, i tak dalej, no bo gdzieś tam jest drobny problem. I tutaj naprawdę ja też dedykuję to samorządowi gminnemu naszemu, żeby nie, bo budżet powiatu nie jest z gumy i on jest naprawdę, my nie mamy własnych dochodów na takim poziomie jak te samorządy gminne i przy tych obciążeniach, przy tych wyzwaniach, które stawia przed nami szpitalnictwo, naprawdę nasze akcje inwestycyjne w zakresie drogownictwa, oświaty i tak dalej, i tak dalej, mogą być ograniczane, tak? Jeżeli się nie zmieni finansowanie centralne. No niestety. A droga którą tak naprawdę ten system nasz pcha do ograniczania świadczeń, po prostu dla nas jest nie do przyjęcia. Nie zrobimy tego na pewno, tak? Na dzień dzisiejszy nie ma takiej możliwości, żebyśmy na przykład zeszli z ginekologii, położnictwa czy innego nierentownego działu świadczeń medycznych w szpitalu.